Witajcie, drodzy widzowie. Dzisiaj nagrywamy Stumble Guys z Lukasem. Przywitaj się, Lukas.
Siema.
My, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Witajcie, wbijajcie na naszego Discorda. Teraz intro i lecimy z tym koksem. Dobra, my jesteśmy już w grze. O, pivot push, dobra. Lecę. Wow, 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 wow. A, bo... No nie! Co jest, kurde? Te emotki typy używają, walone, gnoje, niewychowane śmietniki. Boże, jest ich tutaj zbyt dużo.
Dobra, ja przejdę tą rundę.
A ja nie wiem, jest tutaj zbyt dużo typa. O, nie no, ja już odpadłem. Szczerze, już mogę powiedzieć...
Serio?
Ja już... Przecież nie klikałem dwa razy. Hmm. Może... Może prze... Nie, już nie przejdę. Odpadłem. Dobra. To tym failem yy, się z... Kurde, aż mi jest smutno. Tym failem sprawiłem, że wszyscy będą pewnie w komentarzach pisać lamus.
A jest cięcie?
Nie. Ale wiecie co? Nie będę wam zanudzał, jak Lukas przechodzi te wszystkie rundy. Tylko oglądał. Dlatego zrobię wam to cięcie. Dlatego poczekajcie chwilę. Bardziej ja poczekam chwilę, aż Lukas to przejdzie. No i ja wam, a ja wam zrobię cięcie. Dobra, widzowie, Lukas już odpadł niestety, a my mamy y, free, free spina w karnecie.
Dobra, to...
To co nam dropnie, co nam dropnie? O, ten typ. Ja, ja go mam? Nie. Pathfinder. Pathfinder jakiś. A Lukas odblokował cały, cały karnet.
I to zwykły.
<laughs> Boże. I to zwykły.
Dobra.
Łukasz, i to zwykły. Boże.
<laughs> Dobra, dawaj kod.
E, e, ja tworzę grupę, a wy już widzicie grę. Dobra, no już losuję grę. Co to będzie? Co to będzie? O! Cannon Climb. Może uda mi się ten trik. Teraz już boty są. To nie tak jak ostatnio. No, widać, że boty. Bo, że co ja zrobiłem? <clears throat> Coś mówiłem o jakimś triku? To nie, nie wypalił.
Mówiłeś, mówiłeś.
Nie. Coś się, Lukas, przes- przesłyszało. Nic o żadnym triku nie mówiłem. No, rozumiecie, nie udał się. Dawno nie grałem. Szczerze, przyznam się, dawno nie grałem. A Lukas to teraz ciągle w to zamula. Lukas, ty jeszcze nie jesteś na mecie? A nie, ty, ty już byłeś, nie zauważyłem cię.
Jestem.
Ej, wiesz co jest najlepsze? Że się zakwalifikowa- że ja się zakwalifikowałem, a jestem poza metą.
Co? Aha.
<laughs> Bardziej byłem. O, a co będzie następne?
A widzia...
Co będzie następne?
A widziałeś jaką ja mam... A widziałeś jaką ja mam animację?
O, nie widziałem. O nie, Stumble.
<laughs>
Piłka nożna. Score. Wiem, że pewnie źle wymawiam, ale
A na bramę.
nie umiem wymawiać.
Pięknie główka.
A my jak zwykle jesteśmy osobno. Czemu nie możemy chociaż raz być razem? A moi strzelają samobuje. Jak super. Dobra, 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 biegniemy, biegniemy z tą piłką. Dobrze, nie, no. Czemu tego nikt nie dobił? Zaraz kolejną bramę strzelam. Nie, Lukas! Nie! Lukas, nie. Nie.
Wy. A!
Dobrze. Nie! Nie w tą stronę, idioci! Nie w tą stronę! Nie w tą stronę! Tam, tam idźcie, tam idźcie se.
No.
Nie! Dobrze.
Co oni robią?
Dobra, dobra, dobra. Pchajcie tą piłkę, pchajcie tam tą piłkę.
Dobrze, wybicie dobre.
Dobrze. Dobra, dobra. No nie, odpada.
Jest!
Nie. Dobra, oglądamy Lukasa. Tą chwilę to możecie już go pooglądać. A co Lukas będzie miał? No wiedziałem, że bot bash, ja po prostu to wiedziałem. Ja to po prostu wiedziałem, że bot bash. Ja to po prostu wiedziałem. O dobra, mamy Lukasa. Tam się nie da wskoczyć.
Ja czasami przeskakuję.
Ale wskoczyć się nie da, ześlizgujesz się z tego.
No.
Lukas, ty z tymi botami wiadomo, że wygrasz. Choć nie no, ostatnio to odpadłeś z botami. Nie wiem, to było na odcinku czy poza odcinkiem?
Na odcinku. Ej, mam challenge najdłuższą arenkę.
O nie, nie!
O.
Z botami się nie da.
O kurde.
Co?
Sam Magellan.
Ty to jakiś gracz chyba. Czy co? Nie, to nie jest gracz.
Nie, bo on, i on odpadnie zaraz. O kurde.
Ano? To był bot. O, <laughs> jeszcze wypadłeś. O, fajna ta emotka. A wy widzicie już następną rundę. Dobra.
Bardzo interesująca.
No, y, dobra, nam już wylosowałam następną grę. Wylosowałam trochę.
Oh my god.
Nie wiem, czemu ja te...
Oh my god. Oh my god.
Boże! Boże! Co jest?
To jest.
Ile... Ile ja odkryłem? Co ja zrobiłem? O nie.
Dobra, ja zdążę.
A ja wszystko odkryłem praktycznie. Ej, to była...
E,
To była prosta droga, co jest? Em, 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 jakby to powiedzieć, em, co? Em, nie kumam, nie kumam, serio nie kumam. Jak widać, przeszliśmy. No nie, Rocket Rumble. Znowu będziemy przeciwko sobie, ale tym razem ja to wygram.
Kurde.
My was rozwalamy.
Nie tak do końca, nie tak do końca. My też was trochę rozwalamy. Na, na jednym froncie wy wygrywacie, na drugim my. Może nie wiesz. <laughs> No nie, w swojego uderzyłem, nie. Wypadł mi stąd, gnoju, wypadł mi. Robisz. Wypadł mi, robisz.
Ja.
Dobrze, dobrze. Stary, tata mi wbił do pokoju. Yy, kurde. Chyba wygracie.
Wygramy to.
Niestety.
Eh.
No nie. A może...
Nara.
A może jednak, może jednak?
Pięknie, jak oni ładnie lecą. Bum.
Wy też ładnie lecicie.
Bum. Nara. Bum.
Kurde, nie no. Możecie to wygrać i to łatwo.
Nie no, nie no, my to wygrywamy. O, ludnos. Bum.
Cześć! No kurde, co się dzieje? <laughs> Chyba nie trafi...
Owy.
Chyba nie trafiłeś. Nie no.
Eh, dwóch naraz.
Niestety.
Łukasz, mama prosiła cię, żebyś jej pomógł.
Odcinek na...
Dobra widzowie, Lukas musiał kończyć i tym symbolicznym akcentem kończymy odcinek. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i żegnam was.